No dobrze, nadszedł ten dzień. Dzień sianokosów. Pierwsze koszenie trawy. W zasadzie nie trawy, bo e, ja zaczynam od dzikiej łąki, którą tutaj, można powiedzieć, robię. Właściwie zostawiam, nie tylko z nudów, ale e, przede wszystkim dla walorów takich estetycznych, bo ten trawnik, tutaj trawy jest co niemiara oczywiście. E, więc to podzielone jest na taki trawnik, który nazywam Wembley, i dziką łąkę, gdzie przepięknie kwitną e, polne kwiaty różnego rodzaju. W tym roku jeszcze mam ambicje, żeby dosiać tutaj maki, chabry, e, trochę różnych tego typu kwiatów i po prostu muszę ściąć to, co zostało po zimie, więc to już pościnałem. No i dzisiaj trzeba to zebrać. Można by było powiedzieć, że a, po cholerę się męczyć, zbierać to wszystko i tak dalej. Tak, ale można to od razu tą ziemię wzruszyć, obudzić to wszystko, towarzystwo, które tutaj gdzieś sobie oczywiście spało pod trawą. Co zrobić z tym sianem? Siano się wysypuje generalnie nie tylko na kompost. Ja mam paśnik, którego korzystają oczywiście sarny, więc to jest trochę taki głupi okres, bo to siano jest już takie stare trochę, ale one mimo wszystko, że mają już karmę i, i świeże pędy jakichś traw na łąkach znajdują, to chętnie przychodzą do tego paśnika i korzystają po prostu z tego siana, które pachnie, nawet jeżeli jest stare, to pachnie. Więc e, dzisiaj robimy takie sianokosy i zbieramy to siano. I olbrzymi apel do wszystkich, którym przychodzi jeszcze do głowy wypalać po prostu trawy. To jest jakiś kosmos. To jest po prostu, ja nie wiem, żyjemy ciągle, wydaje mi się, że w kraju debili, gdzie ciągle znajdujemy jakichś ludzi, którzy wypalają te trawy. W zeszłym roku robiłem taki materiał o wypalaniu traw i jakiś kretyn się znalazł, który chciał sobie trawę wypalić i po prostu spłynęła wiocha. Kilka tam domów, ale, ale po prostu no tragedia niesamowita. Więc, e, więc tak, no dzisiaj po prostu zasuwam z sianem. O. I jeszcze raz gorący apel, słuchajcie, nie wypalajcie traw. To jest makabra. Zobaczcie, co można zrobić po prostu, jaką krzywdę ludziom. Tylko i wyłącznie z, ze swojej głupoty i, i lenistwa. A poza tym fajna pogoda, o, można się poruszać. O, także kosimy, zbieramy sianko. A, no, pozdrawiam wszystkich.